Dzień dobry, witam. Sport moim zyciem, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko. E, mamy, proszę Państwa, środę. To czas, kiedy można podsumować to, co działo się w weekend, ponieważ już wszystkie mecze weekendowe za nami. E, I można również też kilka słów powiedzieć o tym, co nas czeka. Ja jednak skupię się na e, patrzeniu, na e, retrospektywnym patrzeniu na to, co już zobaczyliśmy. A więc mieliśmy początek w Anglii, który ewidentnie pod znakiem wielkich zespołów był dosyć średni, ponieważ Manchester United przegrał z Evertonem i to bardziej na własne życzenie, a bardziej na życzenie swojego trenera niż z powodu tego, że był słabszy, bo to, że można być słabszym, ok, natomiast jeżeli wprowadza się Robina van Persiego na dwadzieścia dwie minuty i na niego trzyma się siedemdziesiąt siedem minut, a na niej nie podaje ani jednej dobrej piłki, to jest to po prostu no, głupota. Cóż tu dużo się będziemy oszukiwać. Oczywiście ja wiem, nie jestem Sir Alexem Fergusonem, nie zdobyłem tyle tytułów i też nie mamy, że tak powiem, takiego, mm, takiej znajomości tematu, natomiast niewątpliwie to wydało mi się troszeczkę głupie. Jeśli chodzi o Arsenal Londyn, to też pewna e, niekonsekwencja. Kupujemy Oliviera Giroud po to tylko, żeby puścić go na dwadzieścia kilka minut, żeby e, zamieszał e, w zespole, a trzymamy sześćdziesiąt kilka minut e, Łukasza Podolskiego, który nic nie robi i na dobrą sprawę e, nie daje nic wielkiego swojej drużynie. No, bardzo, bardzo ciekawa teza, ja jej nie podzielam. Chelsea Londyn to zwycięzca tej kolejki, który tak na dobrą sprawę pokazał swoją siłę i moc z Wigan, a mógł wygrać więcej, wygrał tylko dwa zero i grał ewidentnie na drugim biegu albo nawet na, na jedynce, na takiej rozruchówce. Manchester City pokazał, że nie jest monolitem, w dodatku stracił Sergio Kuna Aguero, co już powoduje, że troszeczkę oczywiście cieszą się Dzeko, Balotelli i wszyscy inni napastnicy, którzy mieliby z Kunem Aguero rywalizować o miejsce w składzie, natomiast Manchester City raczej się smuci, ponieważ Kun Aguero to, przypomnijmy, zawodnik, który dał mistrzostwo Anglii w tamtym sezonie. To jeżeli chodzi o ligę angielską, jeszcze można by wspomnieć o Newcastle, które wygrało u siebie z Tottenhamem, chociaż niewątpliwie to nie ten Tottenham, to raz. Po drugie wygrali dosyć, umówmy się, przypadkowo, ponieważ Tottenham miał, pamiętajmy, tą główkę Bale'a, poprzeczkę, a potem miał słupek, potem kilka jeszcze dobrych interwencji Tima Krula, więc teoretycznie Tottenham nie był gorszym zespołem od Newcastle. I na tym bym skończył ligę angielską. Czekamy na to, co się wydarzy, bo w następnej kolejce wielki szlagier Chelsea kontra Newcastle.
Chelsea dziś będzie potykało się z Reading. To będzie bardzo ważne spotkanie dla układu sił i tabeli tego, co tutaj zobaczymy w następnych kolejkach, bo jeżeli Chelsea wygra, będzie miało sześć punktów i będzie spokojniejsze troszeczkę o swój byt, nie będzie musiało tak gryźć trawy z Newcastle, ponieważ będzie miało sześć punktów i będzie wiedziało, że już dwa mecze ma wygrane. A co do Ligi Francuskiej, tam no, blamarze P S G cały czas Zlatan Ibrahimovic jest po prostu człowiekiem, orkiestrą w tym zespole i jeżeli nie ma Zlatana Ibrahimovicia ani nie ma Thiago Silvy, ten zespół nie jest w stanie samodzielnie myśleć, co udowadnia drugi już remis, czyli już cztery punkty stracone wobec swoich rywali. Ewidentnie słabszy też sezon ma Lille, które po dwóch kolejkach no nie zachwyca, umówmy się, raz wygrało, raz zremisowało, no ale to nie jest cały czas to Lille, które byśmy chcieli widzieć na boiskach Ligę. I niewątpliwie też na pochwałę zasługują, jeśli w ogóle zasługują, to zasługuje po pierwsze Lorient, po drugie Nancy, a po trzecie myślę, że Olympique Marsylia też zasługuje na wielkie brawa i uznanie. Bordeaux również można wyróżnić jako zespół, który naprawdę jest wart obejrzenia i wart śledzenia ich wyników. Co do Ligi Hiszpańskiej, tutaj największe moje zaciekawienie to to, jak bardzo ludzie zareagowali na pięć jeden Barcelony z Realem Sociedad i jeden do jednego Realu z Walencją. Od razu mówię na początku, że jestem kibicem Barcelony, ale ja to pięć jeden to traktuję tak, powiedzmy, jeżeli, jak dobry żart. No. pięć do jednego z zespołem, który w ogóle nie bronił, który w ogóle się nie starał i od trzeciej bramki w ogóle nie grał. Czy od drugiej nawet już nie grał, bo już wiedział, że Barcelona jest w gazie i Barcelona może tutaj zniszczyć i zniszczyła. No ja bym jednak takiego zespołu nie przeciwstawiał zespołowi tak klasowemu jak Walencja, który świetnie rozegrał to spotkanie i mógł nawet wygrać, umówmy się. Największym chyba zaskoczeniem tej kolejki, oprócz tych dwóch wyników, bo i jeden i drugi są troszeczkę przerysowane i to wszystko dowiemy się, co możemy, czego możemy się spodziewać od Realu i Barcelony w czwartek, bo to w czwartek będą grali pierwszy mecz Superpucharu Hiszpanii i wtedy dowiemy się, co naprawdę one tam w sobie drzemią. Czy Barcelona jest tak mocna, że wygrywa z każdym po pięć jeden i jest postrachem, czy też może Barcelona jest zespołem troszeczkę takim, powiedzmy, straszakiem na tych mniejszych, a na tych lepszych po prostu jeszcze na razie Tito Vilanova nie znalazł pomysłu, ale to dowiemy się dopiero w czwartek.
Co do innych meczy, no to na pewno trzeba tak powiedzieć, że Levante to jest zespół, który bardzo dobrze się zaprezentował w meczu z Atletico Madrid, remisując jeden do jednego. O, bardzo dobra też dyspozycja Betisu, który wygrywa w Bilbao po fantastycznym meczu pięć do trzech, przypomnijmy, prowadził trzy zero, potem remis trzy trzy i na koniec w ostatnich minutach cztery trzy i pięć trzy i całkowicie zasłużone zwycięstwo Betisu po fantastycznym meczu obydwu zespołów. Jeśli chodzi o zespoły inne, no to warto też podkreślić fantastyczną dyspozycję Sewilli, dobrą dyspozycję Malagi, która wygrała z Celtą Vigo jeden zero i też dobra bardzo postawa Rayo Vallecano, które zdobyło bardzo dobre, inaczej, po bardzo dobrym meczu zdobyło trzy punkty z zespołem, z którym teoretycznie tych trzech punktów nie mogło być pewne. Także ogólnie można rzec, że ten zespół e, zasługiwał na zwycięstwo i zasługuje na jakąś uwagę w obecnej chwili. Jeszcze Deportivo La Coruña e, po wygranej z Osasuną jako Beniaminek możemy traktować w roli takiego dobrego, e, dobrego gracza na tym rynku hiszpańskim. Także tak bym to widział z mojej perspektywy odnośnie tego, co widzieliśmy w ostatnich, w ostatnich dniach na boiskach piłkarskich. Co do meczu Superpucharu, to odezwę się kiedy indziej. Natomiast nadchodząca kolejka przyniesie nam rozpoczęcie i rozdanie kart w Niemczech i we Włoszech, bo Polski, jak powiedziałem, nie komentuję. Oglądałem może jeden mecz przez przypadek, ale nie oglądam polskiej piłki, bo po prostu zawiodła mnie. Więc nie będę się wypowiadał o polskich meczach, przynajmniej o meczach najwyższej klasy rozgrywkowej, chyba że czymś mnie zaskoczą albo urzekną, więc wtedy się wypowiem. Dziękuję Państwu ślicznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Sport moim życiem, Jaśkiewicz Paweł, do widzenia, kłaniam się niezwykle nisko.